Siemka wszystkim, tutaj Królik, a przed wami gameplay z gry Guild Wars dwa. Chciałem wam zaprezentować tę produkcję, ponieważ dostałem od mojego kolegi Krzycha na parę dni konto do Guild Wars dwa i właśnie tak stwierdziłem, że może nagram coś dla was. W ogóle magiczny śnieg możemy sobie zebrać. Wow, ale byczy bałwan. I możemy kogoś rzucić śnieżką. Dobra. Pójdźmy sobie dalej do tego questa, ponieważ tutaj mi pokazuje, którą stronę mam iść. Ja mam tutaj piąty level, więc tam nie oczekujcie jakichś, nie wiem, endgame'owych rzeczy. Chociaż na tym koncie jest na maksymalnym levelu postać, ale tak prawdę mówiąc, jeśli nie grałem tą postacią, to i tak nie będę wiedział, jak wam to pokazać czy coś. Więc skupmy się po prostu na grze, jak ona wygląda i w ogóle. Dobra. Dojdźmy tutaj do tego skauta. Okej.
Shaemoor Garrison is all that stops the Centaur War from reaching Divinity's Reach.
Nie wiem, co mi to pomaga.
We Seraph bleed and sweat every day to keep it that way. But the constant combat takes its toll.
Aha, po prostu on mi dał nowe questy jakby.
We're exhausted. At any moment, the Centaurs could gain the upper hand.
Bo tutaj questy w ogóle, przynajmniej teraz, w dość dziwny sposób są.
Please.
Po prostu wykonuję takie serduszka. Nie wiem, jak to w sumie określić. Mm. Na danym terenie muszę na przykład zabijać potwory i dzięki temu te serduszka się wypełniają i wykonuję questy po prostu. Wejdźmy na górę, ponieważ widzę, że tutaj jakiś coś mogę odkryć. Aj, zleciałem. To nie jest to czasami? Dobra, to mam niby odkryte.
Centaurs for every friend I
Więc pocieknijmy sobie na górę. W ogóle, która jest godzina? Tak, żebym za długo też nie gadał znowu. Powiedzmy, że jeszcze tak z trzy minuty nagrałem. Chociaż nie wiem, czy to prawda. Fire. Mm.
Anything to report?
Dobra. Mi tu muszę dojść tutaj pewnie. I zobaczmy, co to mi daje.
Na razie widzicie, tak wygląda garnizon. Tak w ogóle teraz mi się przypomniało, że to jest w ogóle pierwszy filmik w tym roku, jaki nagrywam. Tak więc zobaczymy, jaki będzie ten rok. Na razie, jak widzicie, zapowiada się fajnie, ponieważ na przykład dostałem Guild Wars dwa do, do, do ogrania od znajomego, więc na razie zapowiada się fajnie. W ogóle ja jestem jeszcze trochę zachrypnięty po tym, że tak powiem, Sylwestrze, więc y, mój głos może brzmieć trochę dziwnie, Co, za co z góry przepraszam. Skupiłem się na walce i nie dokończyłem zdania. Y, no i tyle, no. Chodzi mi o tyle, że... Tyle na temat mojego głosu. Y, dobra. Tak to jest, jak się długo nie nagrywało gameplay i się nie wie, o czym mówić generalnie. Spróbujmy może coś zawalczyć z kimś czy coś. Przed chwilą walczyłem z centaurami. Z centaurem, centaurem. Ale widzę, że... Co ja mogę jeszcze tu zrobić? Bo nie tylko za, mm, za zabijanie tych centaurów dostaję te serduszka, tylko za różne inne czynności.
May Balthazar strengthen you.
Fire. No, widzicie, za to też dostałem trochę tego paska. W ogóle ciekawą sprawą jest także to, że yy, jakby to powiedzieć, jeśli na danej lokacji jakaś inna osoba jeszcze będzie robić tego samego questa co ja, to będziemy go robić jakby razem. To znaczy, jeśli on zabije centaura, to też skoczy mi pasek. O, merchant. No fajnie, nie, nie mogę zmieścić torby, bo mam, cał, bo mam całe, cały ekwipunek. Dobra, to wyrzucimy to. Chyba że dało się niej sprzedać.
What brings you here?
No, dało się niej sprzedać, a trudno. Equip. No i kupmy jeszcze jedną torbę.
You'll find everything you need here.
Ups. Equip.
Dobra. Fajne w ogóle w tej grze jest to, że nie ma abonamentu, jak na przykład w, nie wiem, The Elder Scrolls Online, czy na przykład w World of Warcraft, że mimo tego, że kupimy grę i tak musimy płacić co, co miesiąc za, za grę, albo w EVE Online na przykład.
What happened to those guards out of arms? It's a bad. I sense our horde.
To jest fajne, że płacimy tu raz i gramy ile chcemy. Dzięki temu nie zobaczymy też mikropłatności. Z tego co mi wiadomo, jeszcze żadnej mikropłatności. Ja to mam szczęście. Aha, dobra. Myślałem, że to jest torba do tego. Ale to był ten. Yy, no i nie ujrzymy tutaj też mikropłatności. Przynajmniej na razie nie widziałem. Nie rzuciło mi się w oczy, żebym musiał coś kupić, czy coś w tym, w ten deseń. Więc tak przynajmniej ja myślę. Przynajmniej mnie się wydaje, że nie trzeba nic kupować. Bo na przykład w takim World of Warcraft są jakieś tam mikropłatności, które tam zmieniają wygląd i które nie są jakieś...
I'm in bad shape here.
O, dobra. Nie wskrzeszę go jednak. W ogóle ja gram nekromantą. Nekromantą, tak. To jakoś spodobała mi się ta klasa. I w ogóle walka jest całkiem jakaś taka przyjemna. Mimo tego, że to jest gra, w której po prostu klikamy klawisze. O, teraz udało mi się wskrzesić. Yy, po prostu klikamy sobie ino klawisze jeden, dwa, trzy, jeden, dwa, trzy, ale mimo wszystko fajnie to wygląda i fajnie to wszystko się ma jakby. No, dostałem expa. Dobra, trzeba wrócić, bo tutaj już mi nie zalicza jakby tego, tych zabójstw, czy by to można powiedzieć. O, tutaj jest też żołnierz do wskrzeszenia. Pójdźmy tam do niego. Ale mój głos musi dzisiaj nudno wygl-, nudno brzmieć. Wyglądać. <laughs> Mam nadzieję, że jakoś przeżyjecie ten mój komentarz dzisiejszy. Ale niestety nic więcej się nie da zrobić. Tym bardziej, że jeszcze ten... Jeszcze boli mnie trochę to gardło. Ale tu chodzi o rozgrywkę, a nie o moje gadanie, więc mam nadzieję, że jakoś będzie dobrze. O, tutaj zaś centaur. Nie wiem, czy jest tu jakiś gracz? Był chyba jakiś gracz.
Mm, kurde, chyba nie ma tu nigdzie gracza w okolicy, bo bym pokazał wam ten fakt, że ten, że jeśli on będzie zabijał te centaury albo robić różne, robił różne rzeczy, to ja też dostanę ten pasek. To jest bardzo fajne, naprawdę. To jest tak przemyślane. Automatycznie dołączamy jakby do jednej drużyny i dzięki temu robimy jednego questa. Na pewno mieliście nieraz taką sytuację, jeśli gracie w gry M M O R P G, a na pewno gracie, jeśli oglądacie ten materiał, yy, że na przykład jak ktoś podszedł złośliwie i zaatakował wam bossa, który już momentalnie był zaliczany do niego, ponieważ on zaata-, zaatakował go pierwszy. Albo mimo wszystko la-, biegaliście w ogóle z... i robiliście jakiegoś questa, a latało tam inne party i wybijało nam, wam na przykład stwory, a nie chcieli was zaprosić do tej drużyny. Takich sytuacji w grach M M O R P G jest multum, bo ludzie są też różni. Tak więc jest to bardzo fajne, naprawdę pomysł jest świetny, wykonanie też jest świetne. Mm, podnieśmy, co, co to jest? To jest loot, widzę. O, nawet dostałem jakiegoś achievementa. O, co to? Cały czas chyba to klikam, tak mi się wydaje. Okej. Dobra, paatakujmy sobie jeszcze parę centaurów i zaraz ten quest nam się skończy, ponieważ już pasek mamy na końcu. Gra jest bardzo ciekawa, wam powiem, że nie spodziewałem się, ponieważ niby grałem w to Guild Wars jeden, Guild Wars jeden mi się podobało, ale tak jakoś byłem trochę sceptycznie nastawiony do dwójki. Mimo że bardzo dużo osób gra nadal w tą grę, ponieważ na X-Fire chyba na szóstym miejscu jest Guild Wars dwa dzisiaj. Mogę się mylić, ale tak mi się wydaje.
We must all.
No i widzicie, quest już wykonaliśmy, jest już skończony. Nie musimy nawet wracać do tego, do osoby, która dała nam te, tego questa, ponieważ automatycznie się zakończa. Zakończa? Dobrze powiedziałem. No, widzicie, weszłem na kolejny teren, królików nie zabijamy. Yy, na kolejny teren weszliśmy i od razu wyskoczył nam quest do tego terenu. Kolejne serduszko. W ogóle chyba widziałem tutaj gracza gdzieś. Tutaj jest, widzicie, gracz, który jest już ze mną w drużynie.
I poatakujmy sobie tutaj tych. Nie wiem, czy za wilki też dostanę. A zobaczymy. Poatakujemy tutaj wokoło. Coś mi mignęło. O, tutaj też jakieś centaury. Widzicie, już kolejny quest dostałem jakiś bardziej... To są eventy globalne chyba te z tarczą. Tak mi się... O, jest, dobrze. Dobrze powiedziałem. To są takie eventy, które każdy może dołączyć i one się pojawiają raz na jakiś czas. Ile już w ogóle minut? Jeszcze z dwie minuty pogadam i zakończymy tutaj ten nasz materiał. W ogóle jeszcze nie próbowałem craftingu tutaj, a widzę, że tu jakaś roślinka jest, więc może zaraz podejdziemy spróbować. W ogóle na F jeden zmieniam tryb na jakiegoś takiego coś, co mógłby przywołać nekromanta. W każdym bądź razie. A do skauta podejdziemy w sumie.
The city of Claypool is burdened with many of the same problems you see here at the trading post.
Widzicie, scout po prostu dodaje nam questy i yy, teren po prostu nam rozszerza.
Centaurs are near neighbors. It's difficult for Claypool to maintain a stable militia, being so far from Divinity's reach.
Jak widzicie. No, kropki to chyba pokazują, gdzie byliśmy, niczym w Dragon Age Inquisition. Tak. Dobra. Wbiłem szósty level, nawet nie wiedziałem kiedy, szczerze mówiąc. Wyskoczyło mi przed chwilą level up, ale myślałem, że... Aha, mam wybrać sobie nagrodę. Wybierzmy sobie to. Dobra, spadaj, głupi wilku. Escort. Nie wiem, czy to jest do mnie? Nie. Nie wiem. Nie znam jeszcze, czy... O, zginąłem. <laughs> No, a wskrze... Naciśnijmy jeden. No, dobra. Musimy uciekać, bo znowu zginę. Dobra. Ucieknijmy im. No, a znowu zginąłem. Pewnie będę musiał teraz do miasta.
O, jakiś tutaj dobry człowiek mnie wskrzesza. Spróbujmy z nimi się rozprawić jeszcze, żeby nie było wstydu, że jakieś głupie wilki mnie pokonały. Chociaż i tak będzie wstyd, ponieważ... No ale one mają ósmy level, a ja szósty, więc jestem usprawiedliwiony. No, znowu zginę. Dobra, uciekamy. Chociaż? Może, może? No dobra, nie ma szans. Uciekamy. Uciekamy, uciekamy. Dobra, to będzie tyle. Dziękuję wam bardzo za obejrzenie i zapraszam was na inne materiały z, na, z gier M M O R P G i MOBA. Przepraszam, że tak dzisiaj dziwnie mówiłem, ale no, sami wiecie, jak to jest. Ale a nie miałem jakoś kiedy nagrać już tego gameplayu, ponieważ oddam to konto i nie będę miał po prostu na czym zagrać, ponieważ nie posiadam Guild Wars dwa. Tak więc przepraszam was z góry za to, że taki dzisiaj nudny głos miałem. No i zapraszam was jeszcze raz na nasz kanał na YouTubie M M O Centrum i na stronę M M O R P G kropka net kropka p l. Dzięki wielkie za obejrzenie, no i na razie.